No właśnie, medy. Nie wiem, czy ktoś nie poleciał.
O tak! Jeszcze bardziej mi... O, unlock!
Unlike... Ole, on go zarzuciło.
No, tak mi wyjebali.
Ej.
Uważaj, bo on jest gigawolny.
Nie wiem, kuli się we mnie walił, no z teammate.
Ale to żeś se znalazł miejsce na atak.
Uuu!
O!
No masz medy, to cię wyprzedzę jak najszybciej, chłopie.
No dobra, no to ja bym cię puścił w jakimś miejscu normalnym, a
Nie marudź.
Dobra.
nie tam, gdzie spinuję.
On to się spina.
Spokojnie, Jezu.
Panki, jedź.
Ja nie będę na prostej ziemi walczył.
Dobra, próbuję na prostej ten.
C'è stato un incidente con detriti sparsi. Fortunatamente gli addetti hanno rimosso tutto in tempo, quindi niente safety car per adesso.
O Boże. To be careful, skrzydło mam upalone?
Powiedzieli, że be careful, że safety cara rozpatrzają.
A.
No, wyspinował.
Aha.
Bandiera verde.
No, Walter się wycofał.
Nie jest Walter.
To jest one...
To jest on.
To jest nie,
Riduci la velocità,
One...
Walter ma
To jest...
Dobra,
il delta è troppo
Wonderboy.
ej, wiecie, co ja zrobię teraz?
basso e rischiamo una penalità.
Ja zjadę na softy.
Rallenta immediatamente.
Zmień, zmień.
Ja zjadę na softy.
No.
Żeby nie mieli problemu do mnie może. Może to coś naprawi.
Ale ten VSC się zaraz skończy.
Dobra, może... Jak nie dotrwa VSC,
Żeby tylko teraz nie dostać kary.
to nie zjadę.
Kurwa, już i tak niedużo brakuje.
Te MFD cały czas jest.
Mhm.
Kurwa, co są te opony? Powinno się dać to wyłączyć. 8 stopni, wypier.
Jest DRS, co on zrobił?
No, drugi worm, dobra, pograne.
Było widać, jak wjechałeś.
O, Unlock puścił, dobra.
Nie, mam 39.
Bandiera gialla.
Może być VSC?
Boksy się nie cofa.
Qualcuno è uscito di pista davanti a te, stanno sventolando la bandiera gialla.
Może być VSC, wtedy było.
A, on mnie zblokuje. Ten jełop się wycofać nie umie.
Farti fermare a questo giro.
Bałem się kary.
Co?
Bałem się kary.
A, bo ty boksujesz? Na co?
No super, walony Yszard.
Medy, dobra.
Kurde.
Fuori, esci ora.
Sprzęgło mi zadziała.
A, bo ty już wie... No, Yszard ci zrobił robotę.
Nie.
Hai solo una sosta a disposizione adesso, ultima sosta.
Nie? Nie wiem, tak. Chłop jest giga kasztanem.
Apek chyba zjeżdża. Na medy czy na hardy?
Twoja decyzja.
Jakby nie wiem, na co wjeżdżać.
Jest! Dudek wyspinował.
Attenzione, attenzione.
Dobra, ja robię jeszcze jedno kółko.
Robię dostać klapę.
Jak ty wraca?
No.
Ok, via libera.
Debil. A, i ty tylko masz na prostej. Super.
A i drugi Warn.
X-a mam. Ale miałeś nie. Laga.
No Siła. O, Miro.
No bo opóźniłem, żeby cię zmieścić, ale ty odpuściłeś fest.
No chciałem właśnie, miało sensu.
Nie wiem. Nie wiem, trzeba.
Nie, przed tobą jeszcze ma... Medy ma?
Mhm.
No właśnie.
Wymiana.
O Jezu.
Splendido, bella mossa.
Strasznie mnie rzuca, jak jestem. Nie wiem. Jadę pierwszy. Lepiej mi się w Dirtierze jechało. Się przyzwyczaiłem.
Ale mi tu uciekł.
Przynajmniej się pobawiłem.
No jak?
Ale i was Marian goni?
Teraz to już nie wiem.
Ale ten Suzanowski ma setup na prostą.
O, Warn. Musiałem skontrować.
Ale mnie wypluło. Się do Dirtiera przyzwyczaiłem.
Kurna, ucieka mi przód.
Marian wyspinował.
O ja.
Szkoda.
No.
Ja mam dosłownie identyczne tempo jak ziemia.
Ten klapek ma.
Nie! Jaka głupia kara.
Oj, oj, MiroriM.
Alla fine della gara saremo penalizzati, i commissari ti hanno assegnato dei secondi da scontare.
Dobra, P3 nie jest źle.
Ah!
Taką cysternę.
Brawo, chłopak.
Oh. Jest.
Dobra pozycja.
80%, 80%.
Takie recovery, jakie zrobiłem, to chyba w życiu tak nie pojechałem.
O, tylko jakieś kary za to, ale splitowałeś, więc.
P4.
No to zrobiłeś.
Nie, ale ja się spodziewam kary.
Kurna, szkoda tego spina.
No.